Witam na moim kanale, z tej strony mis sto sześćdziesiąt osiem, a przed wami powtórka wnerwionego Andrzeja. W momencie, w którym powtórka ta była nagrywana, wnerwiony Andrzej był jeszcze w drugiej D P A, obecnie jest graczem bezklanowym, ale myślę, że właśnie ze względu na to, iż w tym D P A był oraz że jest przyjacielem D P A, to nie będzie miał nic przeciwko temu, abym tą powtórkę wam pokazał. Powtórka jest rozgrywana na... Bitwa jest rozgrywana na mapie Malinówka. Tygrys pierwszy, czyli czołg ciężki siódmego poziomu niemiecki. Myślę, że sylwetka tego pojazdu jest wszystkim fanom drugiej wojny światowej, czy w ogóle wszystkim, którzy oglądali jakieś filmy z tą wojną związane, doskonale znana. Czym ten pojazd charakteryzuje się akurat w tej konkretnej grze, czyli World of Tanks? Charakteryzuje się on świetnym działem. Jest to długa osiemdziesiątka ósemka. Już Wam pokazuję parametry. dwieście trzy przebicia i dwieście czterdzieści uszkodzeń na pocisku zwykłym oraz dwieście trzydzieści siedem przebicia i dwieście czterdzieści uszkodzeń na pocisku podkalibrowym, który jest pociskiem premium. Działo to jest bardzo szybkostrzelne i dosyć celne. Nie pamiętam dokładnie, jakie mam przeładowanie na swoim tygrysie, ale jest to pięć sekund z hakiem bodajże, albo coś koło tego. W każdym razie jest to naprawdę bardzo szybkostrzelne działko. Niestety, w przeciwieństwie do tego, jak rzeczywiście było w historii, czołg ten w grze World of Tanks nie charakteryzuje się takim rewelacyjnym pancerzem, jakim charakteryzował się w rzeczywistości. Pancerz ten dość łatwo przebić, dość łatwo ten czołg zniszczyć, ale oczywiście zdarzają się odbicia, zwłaszcza od tierów piątych, szóstych, z którymi ten czołg również się spotyka. Losowanie w tej bitewce konkretnej bardzo korzystne, dlatego że kolega jest siódmym tierem, czy tierem jak znajdującym się na szczycie listy. Jak widzimy również po statystykach, które pokazuje T X V M, jest najlepszym graczem w drużynie. Tutaj możemy właśnie zobaczyć celność tego działa. Jeżeli widzimy chociaż fragment czołgu, to jest duża szansa, że w ten czołg trafimy. A przy penetracji, jaką dysponuje Tygrys, jest również bardzo duża szansa, że ten cel spenetrujemy. A jak grać tym czołgiem, to zależy od tego, jak nas wyrzuci. Jeżeli wrzuci nas na szczycie, możemy sobie pozwolić na jakąś tam grę w pierwszej linii, kątując się możemy oczywiście coś tam odbić. Jednak doradzałbym grę szczególnie na jakiejś tam drugiej, trzeciej linii, dlatego że, tak jak wspominałem, ten pancerz nie jest takim klasycznym pancerzem czołgu ciężkiego. Płyty są nachylone pod kątem niemalże prostym do ewentualnych pocisków nadlatujących, w związku z tym te pociski bardzo łatwo i bardzo chętnie w te płyty wchodzą. Wieża również jest możliwa do przebicia.
A teraz przejdźmy już tutaj do samej bitwy. Kolega jedzie wodą, tutaj gdzie zwykle jadą czołgi średnie. Jest to, jest to tak moim zdaniem dosyć fajny manewr. Jeżeli podjedziemy bardzo szybko w okolice, które teraz wskazuję kursorem, na przykład gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, możemy bardzo skutecznie, albo ewentualnie staniemy sobie tutaj za budynkiem, możemy bardzo skutecznie świecić wszelkie czołgi, które stają mniej więcej w tych okolicach na bazie. A jako że jest to mapa przez złośliwych nazywana kampinówka, ze względu na to, że bardzo dużo graczy tutaj stoi właśnie w okolicach swojej bazy i strzela przez tę mapę do drużyny przeciwnej, która robi w tym momencie najczęściej dokładnie to samo, czyli kampi. Jest to bardzo fajny sposób na zrobienie sobie podświetlenia. Mapa oczywiście idealna dla artylerii czołgów lekkich. Jest to wręcz mapa wymarzona, zwłaszcza jeżeli mamy na pluton czołgu lekkiego i artylerii. No i oczywiście też dla niszczycieli czołgów. Kolega ma już na liczniku tysiąc sześćset osiemdziesiąt dwa punkty obrażeń, ale spokojnie będzie tego więcej. Jest dziewięć do sześciu, także wynik korzystny. Pozostały w naszej drużynie trzy czołgi ciężkie, pięć niszczycieli czołgów i artyleria. W przeciwnej drużynie trzy czołgi ciężkie, czołg średni i dwie artylerie. Nie wiadomo, gdzie był ich Tygrys pierwszy, nie wiadomo, gdzie była ich V K M. Także to jest spore zagrożenie. Widać F V, brytyjski czołg średni. Na otwartym polu, przy tej celności i szybkostrzelności można spokojnie pozwolić sobie tutaj na złapanie go. Gdyby go złapać na gąskę i nie puścić, to można spokojnie w tym momencie ten czołg wydoić totalnie do zera. A przy przeładowaniu Tygrysa, jeżeli dany gracz nie ma dobrej naprawy albo zestawu naprawczego, no to taki Tygrys już danego zawodnika nie puści. Wyświecił się Tygrys pierwszy. Tutaj podejrzę F V, prawda? Tak, F, nie, albo V K M odgryzła się tutaj koledze. Tygrys pierwszy bokiem, więc tutaj przy trafieniu nie byłoby najmniejszego problemu z penetracją. Andrzej musi teraz uważać, aby nie dostać dwa ognie. Z jednej strony miałby Tygrysa, jeżeli wycofa zbyt bardzo, zbyt mocno, to będzie bity on przez V-kę, która tutaj bok Tygrysa będzie przebijała na pewno raz za razem. Ona również ma szybkostrzelne celne działko, więc trzeba na to uważać. Tygrys zniknął, ale tutaj nadzieja, że Is jadący podświetli go. Is wyjeżdża dość mało rozsądnie, dlatego że ma maksymalnie może przeżyć dwa strzały tego Tygrysa. No niestety tutaj, tak jak właśnie przewidywałem, Is ginie. W związku z tym tutaj kolega zostaje już tylko z Panterą, która również ginie. No i niestety sytuacja zrobiła się dość mało korzystna, dlatego że jest już dziewięć do dziesięciu. Przeciwnik ma dosyć sporą przewagę u nas na bazie. Właściwie wszystkie siły poza Andrzejem pozostały w okolicach naszej bazy.
Kolega tutaj mocno wysunięty do przodu. W sytuacji nie do pozazdroszczenia, dlatego że chociaż bok ma ukryty, no to jednak może spokojnie zostać zajechany przez czołgi z przodu, ewentualnie obity przez czołgi, które byłyby tak jak przed ten A R L właśnie. Oczywiście jego pancerz nie stanowi dla Tygrysa również żadnego wyzwania. V K przyjechała tutaj. No i jest już nieciekawie. Kolega nie może się wycofać, nie może podjechać do przodu. Jeszcze do tego artyleria na całe szczęście nie trafia, bo Tygrys też lubi od artylerii chwycić. Oczywiście jego pancerz górny, jego dach nie jest zbyt mocny, na całe szczęście tutaj G W Pantera pomaga i obija V-kę. Crusader P trafia i tutaj ubija koledze gąsi celowniczego. Jak widzimy, artyleria tłucze tutaj w kolegę niemiłosiernie, zresztą nic dziwnego, co ma robić, innych pewnie nie widzą. A poza tym kolega tutaj stanowi największe zagrożenie. W tej chwili jest remis dziesięć do dziesięciu. Nie wiadomo, gdzie w tej chwili jest A R L i F V. Tygrys bardzo nierozsądnie wyjeżdża. Tutaj niestety, znaczy myślał dobrze, dlatego że mógł przyjąć spokojnie od kolegi strzał, wymieniając się jeden za jeden, tylko że nie wykorzystał swojej okazji. A kolega miał sporo szczęścia, że ten strzał akurat się odbił. Ale wiadomo, żeby była udana bitwa, to szczęście musi być. No i Tygrys popełnia duży błąd, czyli wyjeżdża w tym samym miejscu, w którym kolega się go spodziewał. Nie powinien był tego robić nie w tak krótkim czasie. Miał tutaj spore szanse, aby kolegę wykończyć. R L zostaje dobity przez Nashorna, bardzo fajnie. Teraz zostaje już tylko F V i dwie artylerie. Oczywiście wszystkie czołgi mają kolegę w tym momencie na strzał, także kolega musi tutaj już bardzo zachowawczo w tym momencie grać. No i cóż, no trzeba czekać, aż ktoś, najpewniej E dwadzieścia pięć, dlatego że jest najszybszy, wyspotuje jakieś czołgi, wykryje, gdzie one są. F V się nie ruszył, gdzie siedział, tak, jak siedział, tak siedzi w tamtym miejscu. Jak widzimy, ma dosyć całkiem niezły zasięg spotowania, dlatego że kolega wykrył po strzale. Koledze udaje się tutaj dobić tego F V, a pozostają w tym momencie tylko dwie artylerie. Trochę ryzykowny wyjazd, o właśnie, dlatego artyleria oczywiście może strzelić, wiedząc, że tutaj kolega cofa, także tutaj znowu dużo szczęścia, że artylerie nie trafiły. Bardzo słabe losowanie tego grilla, a szkoda, bo mógł być w tym momencie szósty frag. I czy uda się ubić Crusadera S P? Zaraz zobaczymy. Próba strzału na ślepo, nieudana niestety. I czy uda się go dobić? Obstawiajcie, obstawiajcie, bo za chwilę koniec zakładów.
Uwaga, uwaga, zakłady dobiegają końca. Zobaczymy, czy wygrają ci, którzy obstawiali, że Andrzejowi uda się zdobyć szósty frag. Strzał nieudany, niestety. Zamykamy zakłady w tym momencie. I uwaga, poszło. Udaje się zdobyć szósty frag. Ci, którzy obstawiali, że Andrzejowi uda się zdobyć specjalistę, wygrali. Bitewka się kończy, a my przechodzimy do podsumowania. E, za bitewkę wpadła M K. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomniejszych odznaczeń. Wsparcie, stalowa ściana, duży kaliber, specjalista. Koledze udało się zadać cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery punkty obrażeń, zniszczyć sześć pojazdów przeciwnika. Zdobył tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem punktów podstawowego doświadczenia. Rewelacyjny wynik, absolutnie rewelacyjny, naprawdę. Na trzydzieści dziewięć strzałów dwadzieścia sześć trafiło, dwadzieścia trzy weszły. dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dwa punkty obrażeń zostały zadane z powyżej trzystu metrów. Możecie zobaczyć, jak celne jest to działko. Dzięki asyście Andrzeja tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć punktów zostało zadanych. Razem z kontem premium zarobił sześćdziesiąt tysięcy trzysta osiemnaście kredytów, a ze wszystkimi bonusami zdobył pięć tysięcy sześćdziesiąt cztery punkty doświadczenia. W tej bitewce byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć!